Z Ewangelii według Świętego Jana. Jezus powiedział do Nikodema: Nikt nie wstąpił do nieba, oprócz tego, który z nieba zstąpił, Syna Człowieczego. A jak Mojżesz wywyższył węża na pustyni, tak potrzeba, by wywyższono Syna Człowieczego, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Albowiem Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, by świat został przez Niego zbawiony.
Święto Podwyższenia Krzyża Świętego. Podwyższenia to znaczy wywyższenia w swoim życiu krzyża. Krzyż to znak Bożej miłości. To znak zwycięstwa tej Bożej miłości nad demonami, nad nienawiścią, która rzuciła się na całą ludzkość. I ta nienawiść została pokonana przez Bożą miłość. Krzyż dla nas jest znakiem zwycięstwa. Jest dla nas znakiem największej Bożej miłości, bo Bóg tak umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, każdy z osobna, każdy osobiście, kto wierzy w Jezusa Chrystusa, nie zginął, ale miał życie wieczne, bo Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, by świat został przez Niego zbawiony. To jest bardzo dobra wiadomość dla każdego z nas. Bóg jest po naszej stronie. Bóg jest naszym przyjacielem, największym. To my dla siebie możemy być nieprzyjaciółmi, wybierać to, co nam szkodzi. Ale właśnie Bóg wie, co tak naprawdę nam służy, co powoduje, że stajemy się wolni, prawdziwie wyzwoleni i napełnieni radością, pokojem, miłością, szczęściem. Jakże wiele ludzi szuka szczęścia tam, gdzie go nie ma. Po szerokim świecie jeżdżą, używają tego świata, aby być szczęśliwi i szczęścia jakby nie spotykają. Wydaje im się, że już go mają, już go mają i to szczęście ciągle ucieka. Jest ciągle jakoś nieuchwytne. A krzyż, jak to napisał ksiądz Twardowski, to takie szczęście, że wszystko inaczej. Krzyż to miejsce zjednoczenia z Chrystusem, z Bogiem. Święty Paweł napisał: razem z Chrystusem zostałem przybity do krzyża, teraz już nie ja żyję, żyje we mnie Chrystus. To jest zwycięstwo Chrystusa nad naszymi grzechami, nad naszą słabością. Wtedy, kiedy jesteśmy z Chrystusem ukrzyżowani. Ktoś powiedział, że krzyż ma dwa miejsca. Jedno miejsce jest, na którym wisi Chrystus, a drugie miejsce jest wolne. Jest dla każdego z nas. Marta Robin, kiedy jej ojciec powiesił krzyż nad drzwiami w mieszkaniu i na tym krzyżu nie było figury Chrystusa, zapytała się swojego taty: tato, a gdzie jest Chrystus na krzyżu? Tata odpowiedział: nie ma, bo zmartwychwstał. Wtedy odpowiedziała: w takim razie my będziemy na tym krzyżu. Marta Robin później przez ponad 50 lat przyjmowała w czwartki raz w tygodniu Komunię Świętą i nic nie spożywała innego, ani kropli wody. I od momentu przyjmowania Komunii Świętej aż do niedzieli jednoczyła się z krzyżem Chrystusa, z ukrzyżowanym Chrystusem. Cierpiała i ofiarowywała te cierpienia za tych, którzy prosili ją o modlitwę. Przez jej pokój przewinęło się jakieś 100 tysięcy ludzi. I dzisiaj, kiedy patrzymy na współczesny świat, który boi się Chrystusowego krzyża, gdzie krzyż jest usuwany z miejsc publicznych, gdzie krzyż jest uważany jako coś, co by miało kogoś obrażać, obrażać uczucia religijne, na przykład muzułmanów. Żydzi nawet w dodawaniu, żeby znak plus nie był przypominający krzyż, to robią coś takiego, że 2 plus 2 to te plus i wygląda jak te odwrócone. Równa się 4, tak można by było zapisać w dodawaniu, żeby czasem nie przypominał znak plus krzyża. A przecież krzyż, jak to już kiedyś mówiłem, połączony z Chrystusem, to nawet każdy minus staje się plusem. Po prostu jest czymś takim błogosławieństwem dla nas, czymś dobrym, czymś, co może się okazać, że będzie najlepsze, co mogło nas w życiu spotkać. Dla świata jest to głupstwo, dla Żydów jest to zgorszenie. Uważają to za grzech. Kiedyś w Yad Vashem słyszałem, że śmierć, jeżeli ktoś oddaje swoje życie za kogoś, to popełnia grzech samobójstwa. Własne życie jest najważniejsze. Nie wolno mi oddawać życia za kogoś z miłości. To jest samobójstwo i taki grzech nie będzie odpokutowany, bo po śmierci nie można odpokutować grzechu. Natomiast trzy warunki, trzy sytuacje w Talmudzie pozwalają i nawet nakazują pobożnemu Żydowi oddać życie. Po pierwsze wtedy, kiedy zagrażałoby to wierze, jeżeli by ktoś zmuszał na przykład na przejście na inną wiarę, to trzeba by było oddać najpierw życie i nie dać się złamać. Drugi przypadek to gdyby ktoś zmuszał mnie do zabicia drugiego człowieka, to ja powinienem oddać swoje życie, a nie zabijać. I trzeci przypadek, czyny homoseksualne.
Powinienem dać się zabić, a nie pozwolić się zgwałcić, pójść na współżycie homoseksualne. Dzisiaj, kiedy patrzymy na Chrystusa ukrzyżowanego, widzimy pewną nowość. Tak jak wczoraj słyszeliśmy nowość w przykazaniu nieprzyjaciół, bo nieprzyjaciel ma być kochany, nie tyle tolerowany, czy oko za oko, ząb za ząb. Nie. Przyjaciel, nieprzyjaciel właśnie ma być tym, którego się kocha, tak, taką miłością, mądrą, która pozwoli temu człowiekowi się nawrócić. Nie chodzi tutaj wcale o pobłażanie zła, nie chodzi o to, żeby to zło się rozlewało, tylko chodzi o to, żeby nie odbijało się od nas tym swoim blaskiem, czy żebyśmy go nie odbijali, żebyśmy odbijali czymś Bożym. To znaczy, to tak jak człowiek, który jest lustrem, który jest wpatrzony w Boże światło, to nawet gdy ta ciemność wpada, to odbija Boże światło, nie odbija tej ciemności. I chodzi o takie spojrzenie na Chrystusa. Zauważmy, że kiedy Izraelici mieli na pustyni złe spojrzenie, patrzyli na Boga, patrzyli na Mojżesza i szemrali, to ten grzech szemrania odbił się w ich życiu jadowitymi językami, jadowitymi wężami, które ich kąsały i paliły jak piekielny ogień i umierali z tego powodu. Przyszli do Mojżesza: wstaw się za nami, bo zgrzeszyliśmy przeciwko Bogu i przeciwko Tobie. I takim ratunkiem dla Izraelity był wąż, wywyższony na miedzianym palu. I teraz na tego węża trzeba było spojrzeć. Spojrzeć, czyli odwrócić uwagę od tego, co się dzieje dookoła. Zobaczmy, dookoła krążą węże. Naturalnym odruchem jest, że człowiek się rozgląda, czy czasem trzeba się nie obronić przed jakimś przychodzącym wężem. A właśnie tak trzeba było przyjąć taką postawę zawierzenia. To Bóg mnie obroni. Odwracam uwagę od węży i patrzę w górę. Mój wzrok duszy wznosi się do góry. I to jest ratujące. Dzisiaj patrzymy na Chrystusa. W liście do Hebrajczyków czytamy: patrzcie na Jezusa, On nam wierze przewodzi i ją wydoskonala. I dzisiaj mamy odwrócić uwagę od naszych pokus, jak to mówił święty ojciec Pius, lekceważ pokusy, nie zwracaj na nie uwagi, nie patrz na nie, spójrzcie na Chrystusa. On nam wierze przewodzi, ją wydoskonala.
Dzisiaj to święto podwyższenia Krzyża Świętego chcemy dziękować Panu Bogu za wszystkie Jego błogosławieństwa i chcemy na nowo spojrzeć na Chrystusa ukrzyżowanego, odwrócić naszą uwagę od naszych słabości, naszych grzechów, od tego, co nas pociąga, odciąga od Boga i żebyśmy mieli taką moc od Boga, nie od siebie, żeby Bóg pokrzyżował w naszym życiu nasze grzeszne plany, nasze grzeszne pragnienia, nasze grzeszne pożądliwości. To wszystko ma być pokrzyżowane, czyli przekreślone na rzecz tego, co Pan Bóg przygotował dla nas, na rzecz planu Bożego, na rzecz Bożej miłości. I na ten czas wywyższenia w swoim życiu Krzyża, Krzyża Świętego. Tutaj za oknem mam grób księdza Jerzego Popiełuszki, jest w kształcie krzyża, jest jakby początek różańca i dookoła są kamienie symbolizujące właśnie różaniec, paciorki różańca w kształcie granic naszej ojczyzny, Polski. I przez krzyż idziemy do nieba. Siostry franciszkanki, służebnice krzyża pozdrawiają się przez krzyż do nieba. I na tę drogę do nieba, przez krzyż, nasz codzienny krzyż, przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.